Siema, z tej strony Xao i witam was w odcinku z modami do The Sims 4. A bardziej to w sumie nie tyle z modami, co raczej z custom contentem, bo tutaj będę mówić o fryzurach, o jakichś dodatkach i mebelkach, dekoracjach. Więc generalnie wyszedł ostatnio, jak wiecie, nowy dodatek, w sumie to pakiet rozgrywki i stwierdziłam, że warto by było wam podrzucić coś, co urozmaici rozgrywkę. Dużo marudziłam na przykład o tym, że nie było ciuchów dla dzieci albo takich typowo, typowo wiedźmowatych rzeczy. Teraz można to nadrobić, a jak to zrobić, no to wam pokażę. Przede wszystkim do większości rzeczy, które wam dzisiaj pokażę, nie trzeba nawet mieć tego dodatku, więc jeśli go nie macie, no to i tak możecie się cieszyć tymi rzeczami. Ale jeśli go macie, to myślę, że to będzie wspaniałe uzupełnienie tego, co tam dostaliśmy. Więc chcę wam przedstawić mojego Pinteresta, na który już dawno temu wrzucałam dużo rzeczy. Mimo tego, że mam Tumblra, na którym no niby powinno się tam wrzucać, tak wiecie, fajniej, to okazuje się, że nie, bo teraz jest taka moda bardziej <laughs> na wrzucanie rzeczy na swoje blogi albo na przykład na Patreona, nie wiem, takiego Patronite'a, ale oryginalnego. No i właśnie tam ludzie wrzucają te rzeczy, a potem ciężko to znaleźć na Tumblrze. Więc stwierdziłam, że mi jest łatwiej nawet na Pinteresta to wrzucać. Ja sama lubię do takie rzeczy wracać i sobie potem gdzieś tam pobierać, bo różnie u mnie to bywa. Czasami wywalam wszystkie mody i potem pobieram je od nowa do czwórki. No i właśnie po to jest to miejsce. Na moim Pinterestie można znaleźć nie tylko rzeczy, o których dzisiaj będę mówić, ale także inne, ale to za chwilę wam pokażę. Dzisiaj skupię się głównie na tych rzeczach magicznych i mówiłam też dużo na przykład, że nie było czapek takich dla wiedźm, więc no teraz to można odpukać, bo już mamy. W sumie były one na długo przed tym, zanim się pojawił ten pakiet rozgrywki. Od razu przyznaję się, że tutaj nie wszystkie rzeczy działają. Ja staram się wywalać te rzeczy, które nie działają, bo sprawdzałam linki do pewnego momentu. Nie wszystkie rzeczy stąd pobierałam, więc te, które wyłapałam, no to już są usunięte. Czasami zdarzały się rzeczy, które nie były na przykład do czwórki, tylko na przykład do trójki, a ja nie poznałam. Czasem nawet trafiały się rzeczy do dwójki, które też wyglądały jak z czwórki. Są rzeczy, które na przykład, jak widzicie, wymagają dodatku zwierzaki, to wtedy mamy jakieś tam półksiężyce dla zwierzaków. No generalnie myślę, że będzie z czego wybierać i osoby, które no narzekają na braki, no to się powinny ucieszyć. Myślę, że jedną z najfajniejszych rzeczy tutaj, na przykład mamy ubranka dla małych dzieci. Przeurocze. Zobaczymy, czy będą mi działać w grze, bo je pobrałam. Generalnie polecam wam sobie przejrzeć cały ten dział. Ja tutaj regularnie wrzucam nowe rzeczy. O, na przykład macie też mody, więc możecie tutaj sobie pobrać mody do gry, o których zresztą też powiem. A teraz o samym Pinterestie, tym moim. Ja tutaj przede wszystkim mam rzeczy do czwórki, do dwójki, no i jakieś tam swoje, które kiedyś gdzieś tam wrzucałam. Więc mamy rzeczy, które na przykład są typowo dla dzieci na przykład. Mamy rzeczy typowo takie nadnaturalne, przynajmniej takie, które mi się kojarzą z nadnaturalnymi rzeczami, bo musicie wiedzieć, że to są rzeczy na bazie moich skojarzeń wrzucone. Nie tak, że to na pewno tak jest, <laughs> więc się tym też tak nie musicie sugerować, bo jeżeli na przykład sobie myślicie, a magia, to tam nie lubię magii. Ja na przykład tutaj mam różne fryzury albo ciuchy, które no po prostu tak mi się skojarzyły, że pasują do tego dodatku. I właśnie rzeczy do dwójki, bo to jest dla mnie bardzo ważna sprawa. Rzeczy do dwójki też jest tutaj sporo. Ja mam też Tumblra, na którym osobno wrzucam te rzeczy, ale czasami wyłapię je tylko na Pinterestie, a na Tumblrze ich nie wyłapię, to wtedy sobie je zapisuję tu, a potem wrzucam też na Tumblra, jak mi się chce. <laughs> <laughs> Więc tutaj możecie właśnie poszukać ubrań, których na przykład używam w Legacy Challenge czy gdzieś. Możecie je u mnie zobaczyć, bo one się ciągle przewijają. Ja uwielbiam tę konwersję. No i mam jeszcze rzeczy do wyspiarskiego życia, także sporo. I musimy sobie powiedzieć jednej rzeczy. Ja bardzo lubię Maxis Match, ale nie wszystko będzie z Maxis Matcha. Mogą się zdarzyć rzeczy, które są typowo alfa, ale to będzie raczej rzadkość, bo ja nie przepadam za rzeczami alfa. No są wyjątki od reguły, no i czasem można tutaj właśnie na nie trafić. Więc dzisiaj wyjątkowo wam nie podam bezpośrednich linków do każdej rzeczy, którą pokażę, tylko właśnie odsyłam was tutaj. I to nie jest jakaś reklama, bo mi nikt za to nie płaci niestety. Okej, no to przejdźmy do samych rzeczy, które dzisiaj pobrałam. Zaczniemy od kasa. Tutaj mamy też nowe fajne ciuchy. Zapomniałam wam powiedzieć o ważnej rzeczy, o pakiecie, który kiedyś wyszedł, to jest fanowski pakiet, Pufferhead Stuff, czyli po prostu coś dla fanów Harry'ego Pottera. I te ciuchy są mega dopracowane. Tutaj mogę mieć rozmazane, bo ja nie mam najwyższych detali, niestety nie mogę ich ustawić wyżej. I tutaj właśnie nam dochodzą ubranka i mebelki. Więc tak, pobrałam takie właśnie ciuszki. Ten jest właśnie z tego dodatku fanowskiego, jak widzicie, tutaj nawet ma ikonkę ładną. Tu mamy taką marynareczkę. No i mamy, no do dolnych części nie pobrałam żadnych. <laughs> To był zły przykład. Ale na całe ciało mamy ciuszki. Mamy coś takiego. Myślę, że to mogłoby pasować do jakichś czarowników, takich wiecie, takich trochę nowoczesnych. Te ubrania, jak widzicie, są też dopracowane, nie są jakieś brzydkie czy coś. Tu się bardzo ładnie błyszczą te elementy na przykład. O, to jest bardzo dobry ciuch. To jest rekolor chyba któregoś z ubrań, który normalnie jest w grze i wygląda świetnie. Chociaż pasowałoby dla jakiegoś wampira czy coś. Mamy też dodatki, ale to muszę pokazać na innym ciuchu. O, na przykład taki zegareczek ładny. Tutaj jest akurat różdżka, no teraz już nie trzeba takich różdżek, wiecie, ozdobnych mieć. To pewnie było w jakimś pakiecie. I tu na przykład jest taka magia na ręku, o. No bo to też było raczej do zdjęć używane, czy do czegoś. No teraz mówię, no magia doszła, więc nie trzeba tego używać, ale myślę, że fajny taki stygmat. No i buciczki też tutaj nam doszły. Takie o, takie dłuższe to są te, które są dopasowane do tego stroju na całe ciało. Bardzo fajne buty. I tu takie damskie. No to myślę, że się przydadzą poradniki od Evie na wywalanie takich dziadostw z gry. To co? No to teraz włosy. Włosy akurat dla facetów mam 4 rodzaje. A, po prostu te nie mają tego czegoś na twarzy. Oczywiście te włosy nie są idealne, jak widzicie, o tutaj jakieś coś tam śwituje. Aczkolwiek niektóre włosy, nawet te zrobione przez twórców, też mają takie błędy, więc mi to jakoś nie przeszkadza. Ale ładne, dopracowane. Oprócz tamtego <laughs> czegoś, ale tutaj ładnie wyglądają. O, te też fajne. Tak jak mówię, wszystkie te rzeczy znajdziecie u mnie właśnie na Pinterestie, tam w tej zakładce magia. No i teraz nakrycia głowy, czyli najważniejsza rzecz, o którą właśnie ja się denerwowałam, że jej nie ma, czyli czapeczki. Mamy tutaj na przykład taką czapeczkę dla złego czarownika. O, z takim pajączkiem.
Tutaj czapeczka z Harry'ego Pottera. Pewnie jacyś fani to wiedzą, jak to się nazywa. Ja nie mam zielonego pojęcia. O, tutaj taka czapka wzorowana na strachu na wróble. Tutaj taka grzybowa czapka ze smardzami. Ładna, ładna. Dla jakiejś czarownicy, wiedźmy. Tutaj taka, też bardzo ładna. Ta czapka w sumie mi się bardziej podoba od tej, bo ta jest odwrotnie, ale ta ma taki urok w sobie, tak, no fajna, fajna. Tu jest jakaś taka duża, dla mnie za duża. <laughs> Tu jest dla jakiegoś złego czarownika, taka z czachą. Dalej dla jakiejś wróżki. Ja tego używałam w sumie jako korony, pamiętam kiedyś, ale to jest takie trochę elfowe, a trochę też takie właśnie dla czarowników pasujące. Ze względu głównie na tutaj, na te zdobienia. Tutaj gwiazdki, które źle wyglądają na mężczyźnie. No i taka czapeczka. Fajne jest to, że właśnie one są w kilku wersjach kolorystycznych, właśnie tam gdzieś rekolory można pobrać, więc jest tego mnóstwo. To teraz dla pań. A, jeszcze bo zapomnę. Marudziłam też o tatuażach coś tam, więc są też tatuaże jak najbardziej. Można sobie powybierać, jaki się chce. Tu akurat nie pobrałam ich zbyt dużo, ale coś tam się znajdzie. No i teraz ciuchy dla pań. Oj, tego jest jak zawsze sporo. Brałam głównie takie rzeczy, które mi się w jakiś tam sposób kojarzyły właśnie z tym dodatkiem, z magią albo z tym otoczeniem, w którym właśnie rozgrywa się ten dodatek, no bo głównie pod to się sugerowałam. Więc te ciuszki także, o, no to jest bardzo ładne, o, się mieni. Niektóre ciuchy są inspirowane też tymi, które były wcześniej w grze, tylko są w jakiś tam sposób przerobione. To na przykład jakieś fajne body, jakieś czarownicy z tymi boczkami tutaj zwłaszcza. To jest z tego Pufferheada. O, tu jest chyba Hogwart, tak? Logo, nie, czy herb Hogwartu. Więc tutaj każda wiedźma znajdzie coś dla siebie. O, to jest bardzo wiedźmowate. Oprócz tego dołu, jakby teraz to zmienić. O, proszę bardzo, już lepiej. O, na przykład takie spodnie wiązane, które widzieliśmy na przykład w tym dodatku. Teraz są w wersji dłuższej. Niektóre rzeczy, jak widzicie, się, o, bugują, bo nachodzą na siebie warstwy. Niestety nie są one idealne. I na całe ciało jest też sporo ciuchów. Ja przede wszystkim patrzyłam na rzeczy właśnie na całe ciało, bo zwykle mi się nie chce dopasowywać góry i dołu. O, to jest bardzo ładne. Już z tego kiedyś korzystałam. Strasznie mi się podoba ta sukienka. O, tu mieliśmy takie body, to teraz mamy całą sukienkę. Też coś podobnego jest właśnie w tym dodatku. Tu dla jakiejś bardzo złej wiedźmy. O. Także o, tutaj jest taka typowa wiedźma, taka wiecie, taka przebrana, <laughs> na przykład na Halloween, o. Możemy od razu sobie jakieś nakrycie głowy dać, żeby zobaczyć, jakby to wyglądało. O, na przykład tak. Albo na przykład tak. Możemy na przykład, o, czarną czapeczkę. Jej buciczki. Możemy dopasować dla niej. O nie, tylko nie te buty. O, mówiłam coś o tych butach bez szpiców? To teraz mamy ze szpicami. Bo czemu nie? Bo tak powinno być od początku. Brakowało mi tych butów. Co my tu jeszcze mamy na całe ciało? Takie bardziej niegrzeczne ciuszki. Tu jakieś takie...
Trochę bardziej właśnie z balu przebierańców. O, tutaj taka nowoczesna wiedźma. To też jest bardzo podobne do tego z dodatku ciucha. No tutaj to oto na przykład by najbardziej mi pasowało osobiście. O, to też fajne. Takie też ciuchy, które w sumie bardziej wyglądają jak na bal przebierańców, ale też w sumie pasują. I tu taka stara wiedźma, taka z średniowiecza, bo to chyba nawet jest konwersja ze średniowiecza. Osobiście mi się taka wersja najbardziej podoba, tylko może buty jednak inne. Nie, te najlepsze. I dodatki, no dla pań jest trochę mało tych dodatków, chociaż tam na tym Pinterestie mam ich więcej, ale nie chciałam sobie zaśmiecać gry większą ilością. O, tutaj widzę, że jest coś źle zrobione i trzeba będzie wyrzucić. Okej, no to zobaczymy sobie jeszcze włoski. Z tego pakietu Pufferhead jest mnóstwo rzeczy. Mamy i włosy, i ubrania. Tutaj nie ma co narzekać. Tutaj mamy przeróżne włosy. One wszystkie mają właśnie imitować te z gry. Starałam się właśnie wybrać tak, żeby one jak najbardziej oddawały ten dodatek. O, proszę bardzo. Tutaj mi się kojarzą w ogóle, nie wiem w sumie dlaczego, bo nie są aż tak podobne. Nie wiem, ja tak to na przykład widzę Triss zawsze, bo ja nie rozpoznaję twarzy. Nie mówiłam nigdy chyba o tym jeszcze. I dla mnie każda osoba, która po prostu <laughs> jakieś ma charakterystyczne elementy, to jest bardzo podobna do tej, którą przypomina. A mimo tego na przykład może twarz mieć zupełnie inną. <laughs> No i dodatki. Dodatków jest mnóstwo, tylko inne włosy muszę dać. Tu mamy takie śliczne kolczyki, bardzo ładne. Ale tu o, to na przykład pasuje. O, tu takie dla złej jakieś wiedźmy. Te oczy są świetne, bo te oczy biorą sobie teksturę z tych oczu, które mamy, więc jeśli na przykład ja sobie zmienię oczy na takie, to nam się zmienia automatycznie tekstura tych oczu na dole. Bardzo fajna rzecz. Jeśli mamy podmianki, to także się nam zmieni. O, tutaj naszyjniki z kwiatami, bardzo ładne. Tutaj ładny szaliczek. To pewnie jest jakaś rzecz, ale ja jej nie rozpoznaję. Na bank to coś jest, ale nie wiem, co to może być z Harry'ego Pottera. Ten naszyjnik jest śliczny, z plambobami. No cudo, to jest cudo. Tylko szkoda, że tak odstaje od skóry. Tu taki pająk. Jak ktoś ma arachnofobię, to współczuję. I to mi się bardzo spodobało. To jest może trochę alfa, ale ładne. To co? To teraz dzieci. Dla dzieci, akurat dla dziewczynek, ja mam tutaj dwa ciuszki, widzę. I jakieś zepsute nogi. No, także tu mam taką sukieneczkę. I taki ciuszek na Halloween, ale myślę, że też by pasował dla takiej, wiecie, córki wiedźmy. A jak chodzi o takie ciuchy właśnie z tego pakietu Pufferhead, dochodzą nam też jakieś koszulki i sweterki z szaliczkami. Generalnie nic więcej nie pobierałam. No i włosy mamy też nowe, które ja tutaj sobie o takie pobrałam konkretnie. Ale to co, to chyba mesza nie pobrałam. <laughs> Piękne, piękne. Ale mamy za to czapeczki. Z zepsutymi teraz teksturami, o, bo włosy nie pykły. Nawet dla małej się coś znalazło. Ja w swoim tutaj kasie mam takie ciuszki. Wiem, to nie jest dużo, no to w sumie mało takie.
Wróżkowe, ale to już jak najbardziej. Butów nie mam jakichś konkretnych, więc tutaj coś byle co damy. A na główkę, co my tu mamy na główkę? Na główkę czapeczki. I mamy też włosy, ja akurat pobrałam takie ładne warkoczyki. Te są chyba dla wszystkich grup wiekowych. To teraz przejdziemy do trybu budowania. Tutaj niestety nie mogę Wam pokazać wszystkiego, wszystkiego, ale pokażę Wam przykłady tego, jak wykorzystałam niektóre obiekty. Oczywiście, tak jak mówiłam, wszystkie rzeczy znajdziecie u mnie na Pinterestie w zakładce Magia, z tych tutaj pokazanych. A generalnie dużo, dużo innych jeszcze rzeczy możecie tam znaleźć. Tutaj miałam na przykład pomysł na taki magiczny pokój. Myślę, że całkiem fajnie to wyszło. Większość rzeczy pochodzi z pakietu Pufferhead, jednak nie wszystkie. Tutaj na przykład mamy konwersję rzeczy z The Sims 2, bo czemu nie? Bardzo mi się ten regał podobał, musiałam go mieć. <laughs> Cudny jest. Tutaj także dużo rzeczy z pakietu Pufferhead. Jest to jeden z moich ulubionych pakietów, naprawdę. Tylko z tego co widzę, oczywiście rama łóżka zniknęła. <laughs> Tutaj jeszcze powinna być właśnie rama. Pokoik dla fana z miejscem do czytania. I tutaj taki pokój magiczny. Oczywiście kociek jest tylko dekoracyjny. A i myślę, że warto jeszcze o tym wiedzieć. Ktoś fajnie zmodował te dwa kredensy i dzięki temu, że ktoś je zmodował, to te kredensy można otworzyć i coś do nich włożyć. Także bardzo fajna sprawa. To co, to teraz czas na dwa mody, które chciałabym Wam jeszcze pokazać, bo bez tych modów już nie umiem grać. Przejdziemy sobie do magicznego świata. Pójdziemy razem z Anią, którą kiedyś zrobiłem, Jarosławem, który żyje w innym świecie, w innym wymiarze. I teraz od razu, jak tutaj widzicie, mamy nowy ekran ładowania. I to też Wam pokażę. To oto jesteśmy w krainie magii. I to, co tutaj jest ważne, to to, że nie będą nam się teraz tutaj pojawiać simowie, którzy nie są czarodziejami. I też simowie, którzy są NPC-ami takimi, wiecie, typu landgrabowie na przykład, świrowie. No wiecie, o co chodzi. Ci simowie, którzy od początku są w grze, nie zmienią nam się nagle w czarodziejów. Po prostu gra wygeneruje sobie nowych simów, którzy staną się czarodziejami i nie spotkamy właśnie tych simów, którzy tutaj no, nie powinni się znaleźć. Tutaj pojawiają się tylko czarodzieje, które gra sobie stworzyła dopiero co i nikogo więcej. Jest także mod, który chyba z tego co zrozumiałam wyłącza te stroje specjalne, jednak no ja się za to nie zabierałam. Także no jesteśmy tutaj chwilkę i z tego co właśnie widzę, no to tu się pojawiają sami jacyś nowi simowie. To co? No to tylko zostało mi powiedzieć właśnie o tym. Tu mamy nowy ekran ładowania i dla tego ekranu ładowania stworzyłam także tło do kasa. Ja już mówiłam o tym, że bardzo lubię kolor fioletowy i musiałam mieć po prostu takie tło. Ono, jak widzicie, nie jest takie trójwymiarowe. Chciałam właśnie, żeby było takie wyróżniające się, żeby ten sim był taki wyraźny na tym tle. Także link do tego też Wam dam w opisie. Od razu mówię jednak, że to jest dopiero wersja testowa. Nie wszystko działa idealnie, na przykład z ekranem ładowania nie jest właśnie idealnie.
Ale tutaj w kasie nie ma problemu. No to co, mi pozostaje się z wami tylko pożegnać. Zapraszam was do obserwowania mnie właśnie na Pinterestie. Żeby założyć tam konto, to w sumie nie trzeba zbyt dużo. Ja osobiście używam konta Google, żeby tam się logować, ale oczywiście można też to zrobić przez maila. Jeśli nie chcecie na przykład, żeby się pojawiał wam spam, polecam. Generalnie bardzo mi się podoba to, że tam łatwo jest właśnie sobie znaleźć takie rzeczy po samych obrazkach. Nie trzeba gdzieś tam wertować tysiąca blogów na Tumblrze. Ale sam Tumblr także posiadam, więc też wam zapraszam, chociaż tam raczej jest rzeczy z dwójki do czwórki dopiero pracuję nad Tumblrem. Zapraszam Was na grupkę na Facebooku, na Facebooka, na Instagrama i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie!